Wiosna w Mikołowie, wiosna w naszym powiecie i wiosna przede wszystkim zawitała w zaczarowanym ogrodzie. Może coś na ten temat powiedzieć pani Agnieszka, twórczyni najnowszego spektaklu.
Dzisiejsze przedstawienie pod tytułem Wiosna i kwiatki jest to wiersz Danuty Gellnerowej, przerobiony na przedstawienie teatralne. Po przedstawieniu będę miała przyjemność zaprosić wszystkich rodziców tutaj do nas do sali, gdzie odbędą się warsztaty plastyczne. Rodzice zainspirowani tym, co zobaczą, razem ze swoimi pociechami będą próbowali namalować wiosenny pejzaż.
Kwiatki, kwiatki, pijcie jeszcze. Na krzyku żółte słońce.
Ale my jesteśmy śpiące.
Ale my jesteśmy śpiące.
Czy my dorośli możemy uczyć się od dziecka sztuki?
Myślę, że tak. Myślę, że teatr jest bardzo ważny w rozwoju małego dziecka, szczególnie u dzieci trzyletnich. Teatr pozwala im wyrażać siebie, pozwala im otwierać się, pozwala im rozwijać swoją kreatywność. Myślę, że bardzo ważne jest nie tylko obcowanie z teatrem, ale także to, że dzieci same są włączone w tworzenie sztuki i, i na naszej scenie mogą stawiać swoje pierwsze aktorskie kroki.
Zaraz was pokropię deszczem. Oj, nie, nie, my śpimy jeszcze. Wiosna długo nie myślała, srebrną wodą nie podlała. Do tego wstawać kwiatki, raz, dwa, trzy, rozwijać płatki.
To jakaś nowość, że rodziców zaprasza się na warsztaty, żeby brali ich udział, w nich udział razem ze swoimi dziećmi. Ja się z tym jeszcze nie spotkałam.
Ja uważam, że jest to doskonała forma spędzania czasu z dziećmi. Wiadomo, że w dzisiejszych czasach rodzice są zagonieni, praca, dom i, i myślę, że takie warsztaty pozwalają im zbliżyć się do siebie, pozwalają im stworzyć coś, coś razem, coś, coś fajnego i dzieci myślę, że też zapamiętają ten dzień bardzo długo, ponieważ stworzą coś razem ze swoimi rodzicami.
Czy mamy wiedzę o tym, że będą dzisiaj brały udział w warsztatach, czy nie?
Tak, wiedzą, są przygotowane.
Jak reakcja?
Powiem szczerze, że w tej grupie rodzice bardzo lubią współpracować i, i są bardzo chętni na takie przedsięwzięcia.
Bardzo fajnie <laughs> się przypomniał.
Bardzo lubimy malować, także chętnie byśmy częściej to robili.
Fantastycznie. Ja do takiego przedszkola nie chodziłem, w ogóle nie chodziłem, więc coś wspaniałego.
Świetnie. Bardzo często razem malujemy farbkami, plasteliną się bawimy, dużo różnych rzeczy robimy, jest świetnie, naprawdę, a dzisiaj było wyjątkowo.
Tak, zdecydowanie tak. Mam wrażenie, że to ja przejęłam inicjatywę nad tym obrazkiem i to jest <laughs> bardziej moja praca niż syna, ale mieliśmy świetną zabawę. Dziękujemy za tą możliwość.
E, Bardzo dobrze. Jakbym sama była dzieckiem. <laughs> Wróciły wspomnienia i bardzo się wzruszyłam, jak oglądałam córkę na scenie.
Uwielbiałem te momenty, kiedy można malować całymi palcami, usmarować się i chętnie bym to zrobił jeszcze raz teraz, tylko wraca też wspomnienie groźnej miny mamy, żebym się tak nie paprał, bo to później trzeba będzie cały wieczór prać.
Bardzo dobrze, wspomnienia wróciły, było bardzo sympatycznie. Sama pamiętam, jak występowałam na scenie. Nie wiem, czy byłam wiosną, ale kwiatkiem na pewno.
Generalnie bardzo dobrze, z racji tego, że ja pracuję z dziećmi na co dzień, więc dla mnie to żadna nowość, że tak powiem, aczkolwiek tutaj przejęłam większą inicjatywę przy córce, <laughs> żeby nasz obrazek wyglądał w jakiś sposób ciekawie, prawda? No, myślę, że nam się udało.